Cześć, witajcie w następnym filmiku Wiadomości z Mają dwa. Dzisiaj Wam pokażę też moje własnoręcznie zrobione rzeczy. To jest pierwsza rzecz. Też łóżko, tylko jest takie trochę inne. Takie tu obklejone, takie o, z, yy, z wacików, że kilka tam wacików. Jeszcze ostatni wacik, jak to w rulonik, tam można skleić już taśmą, jest ładne łóżko. Jeszcze mam takie, jeszcze mam takich chyba tak dwa, trzy, zaczekajcie, przyniosę je. No już jestem. Pierwsze łóżko, te, te łóżka, które mówiłam, to ich jest dwóch. To pierwsze łóżko. Taki dziwny. Tu jest rysunek sowy, niestety nie umiem yy, rysować sowy. Tu jest nawet napisane sowa. Yy, dobra. Tutaj łóżka już mogę od... Jak to? Odnieść. I tu ostatnie trzecie łóżko. To jest one. Taki tygrysek. Też jest napisany tygrys. Tutaj takie o. Tutaj takie głupie rysunki, kiedy się śpi. To się tak czasami śpi. To jest takie łóżko, że da się czasami tak spać. Czasami tak się śpi. A u sowy są takie. Tu jest konik, którego nie umiem niestety. Tu jest tyłek pizza. Czekajcie, tu jest tyłek pizza. Taki kwiatuszek. Tu jest takie buźka. Buźka, tu ten konik. Tutaj nie ma, wszędzie naklejki. No dobra. Te łóżka już możemy odnieść. Już nam niepotrzebne. Tam. Okej. Następnym meblem, którym zrobiłam, to takie siedzonko. To jest z wacików i od taśmy klejącej. Jak jest taśma, to potem takie plastikowe coś zostaje i waciki na to przyklejam takim o, gdzie jest Violetta. O, i jeżeli ktoś idzie na koncert, to, po, to mówcie w komentarzach. A, dzięki. Yy, to tutaj jest takie siedzonko, na nim się tak siedzi, albo czy nawet czasami się na nim da spać. O. Ale te, tak bardziej to jest siedzonko. Moja koleżanka wolała, żeby to było stolik, ale nie, bo to jest z wacików obklejony i to, to chciałam na początku, żeby to był kibel. Chciałam tu jeszcze dodać taką, wiecie, ramę, jak, jak zawsze jest. No dobra. E, następnym meble, nie, no, na początku odłożę. Tam do łóżek. To już nie jest meble, to są takie rzeczy podręczne czasami. To jest taki komputer.
Tu mam takie no, tutaj na przykład YouTube'a napisałam. Mm. Tutaj klawisze, Enter. Mm, tutaj tu mam takie o, to są wzorki, o. Tutaj jest napisany Logan, bo mam petka, który się akurat nazywa Logan. Yy, mogę wam pokazać. Zaczekajcie, pójdę po niego. Logan, chodź tu! Dobra. Zaraz przyjdzie, zaczekajcie. Jadę już! Uhej! Logan, siądź do tego rowerku. Dobra, dobra. Siema, ludziska. Tak, to jest Logan, właśnie to jest jego komputer. Dlaczego zabrałeś mój komputer? Żebym pokazała to w wiadomościach. Tak, w ogóle nagrywać wiadomości. Mówi się! Mog- mogłem się ładnie ubrać. Trudno, jesteś tak ładny. Dobra, przepraszam za niego. To jest Logan. Logan już może sobie jechać. Dobra. Arrivederci! Siu! Okej, to właśnie tego Logan. To właśnie ten Logan. Okej, to też możemy już odłożyć. I ostatnie to są takie same rodzaje. Gazetki. Jest napisane gazety, takie mazadło, a to jest właśnie z gazety. Takie o, szywaczem spięte, tu są mentosy, znak połówki i takie no byle jakie. Ma, mam dwie koleżanki, które mają magnesiki i to, to jest każda dla nich, jak to, ma, yy, magnesik. To mogę, mogę je przywołać. Chcecie? Okej. Lili, Pinky! Tak? Chodźcie na chwilę do, na wi- do wiadomości. Okej, zaraz będziemy. Dobra, zaczekajmy. O, siema, cześć, jestem Lili. Mam magnesik. O, moja gazeta. Dlaczego mi ją zabrałaś? Chciałam tylko pokazać was. Aha, to mogę ją wziąć? No dobra, dzięki. Siema. A, siema ludziska. Też mam magnesik szary. No. Tylko że ja mam akurat szary, a nie niebieski. O, moją gazety zabrałaś. Dlaczego? E, Jezu, to samo pytanie. Chciałam wam w wiadomościach was pokazać. Czy mogę ją wziąć? Okej. Pa! No dobra, to koniec dziś, na dziś. Pa! O, i jeszcze jedno. Subskrybujcie, komentujcie i polub... i, lub... i lubiajcie. No wiecie. I łapki do góry. Pa! Teraz.